Katarzyna Kozak, Matylda Łońska.
Jestem.
Mądry.
Mądry. Jestem.
Silny.
Silny. Jestem.
Ja umiem bejać ubaki.
Zbierać robaki umiesz?
Nie, ubaki te.
Zabawki. Jesteś pomocny.
Tak, jestem duży Hulkiem.
Tak. Dużym Hulkiem jesteś? Dobra, jaki jeszcze jesteś?
Pójść jak ładny peja. Jak ładny peja.
Ładnie zbierasz.
Tak.
Super, dobra. A jaki jeszcze jesteś?
A kiedy pana Pikoja i na i potem
Nie płaczesz w przedszkolu. Super.
i ładny piem.
Jaki jeszcze jesteś? Ładnie śpisz. Tak. Jaki jeszcze jesteś?
Nie bajki ongas.
<laughs> Nie, bajki nie oglądasz? Nie, nie oglądasz bajek. Tu chyba trochę oszukujesz, co? <laughs>
Ja pen i bajki na ongas.
Dobra. Może być. Dobra. A kto cię kocha?
Tata i mama.
Tata i mama kochają Bruna, tak?
Bruna.
Dobra. Kto cię jeszcze kocha?
Um, auto szukasz mi.
Auto ci poszukam, tak.
A tu.
A Bruno kogo kocha?
Mamę i tatę.
Tak. Dobrze. Kogoś jeszcze?
Pepełka i łyka.
Tak. Jeszcze kogoś?
Bruna i Akita.
Siebie? A, siebie też kochasz. No tak, siebie też trzeba kochać. Super.
B, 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 U, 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 K, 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 J, J, K.